Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na kolejną część zdobyczy czytelniczych. W poprzednim filmiku mówiłam strasznie rozwlekle, ale mam wrażenie, że na początek po prostu wzięłam te książki, o których miałam coś więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o same wydania. Teraz postaram się trochę bardziej streszczać, no ale jak wyjdzie, to zobaczymy. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzedniej części, to zapraszam. Nie trzeba oglądać ich w kolejności, nie sądzę, żebym jakoś tutaj bardzo nawiązywała. Natomiast poprzednio pokazywałam Wam dość dużo książek tak z szeroko pojętej fantastyki, więc teraz też jeszcze pozostaniemy w tym gatunku. No i zaczynamy z grubej rury od bardzo dziwnej książki. Tak myślę, że dziwnej, a na pewno zwracającej uwagę. Ja mam nadzieję, że w ogóle YouTube nie zdejmie mi y, filmu za to, co ja tutaj pokazuję, bo jest to oczywiście y, przedstawiciel znanej organizacji rasistowskiej w Stanach Zjednoczonych. Nie mam pojęcia, czy można tej nazwy używać na YouTubie, żeby nie zostać po prostu skancelowanym. Y, Książka ma tytuł Ring Shout, Shout i opowiada o y, wspomnianym klanie, natomiast jest to horror opowiadający o potworach, kukluksach, które się w tym klanie lęgną i walczy z nimi jakaś taka młoda dziewczyna, jeżeli się nie mylę. W sumie nie jest powiedziane, że ona jest młoda. Nie wiem, skąd ja to wzięłam. Snajperka z niewyparzoną gębą, pochodząca z Harlemu weteranka Hellfighterów. No więc mamy potwory, kukluksy, ym, które tutaj y, atakują y, czarne społeczności i mamy jakąś snajperkę, która z nimi walczy. Brzmi to strasznie dziwnie i moim zdaniem to jest taka książka, która może być albo bardzo dobra, albo bardzo zła. Mam wrażenie, że tutaj nie ma możliwości pośrednich. Jest ona też bardzo krótka, więc też jestem ciekawa, jak się ta historia rozwinie, ale chyba jakby cieszę się, że ktoś nie próbował tutaj na siłę rozciągać czegoś, co było ewidentnie, opierało się po prostu na jakimś ciekawym pomyśle. Nie mam pojęcia, jaka to będzie książka, ale jak zobaczyłam tę okładkę i jak zobaczyłam, o czym jest ta książka, to nie mogłam się powstrzymać, żeby jej nie kupić. I myślę, że jak będę miała ochotę na jakąś historię horrorową i taką bardziej szaloną, to na pewno sięgnę. Jest na tyle krótka, że też to mnie zachęca. I kolejna książka z tej serii to Jedyni Dobrzy Indianie Stephena Grahama Jonesa. I co ja wiem o tej książce? Niewiele oprócz tego, że bardzo dużo osób ją polecało i to była taka premiera, która mam wrażenie, kiedy pojawiały się zapowiedzi, była dosyć głośna i dużo osób zwracało uwagę na tę książkę, a potem nie spotykałam się specjalnie z recenzjami i jakimiś opiniami na ten temat. Natomiast te osoby, które czytały, często wspominały, że była to jedna z lepszych książek tego roku, więc ja mam nadzieję, że mnie też się spodoba. I to też jest jakaś taka opowieść o naturze, mitach, jakiejś takiej zemście z przeszłości. Nie będę ukrywać, że jakoś bardzo dobrze wiem, o czym jest fabuła, też tego nie zgłębiałam. Szczerze mówiąc, myślałam, że ona jest grubsza w ogóle.
I to mnie trochę zaskoczyło, że nie jest tak obszerna. Natomiast jest to książka, o której słyszałam dużo dobrego jeszcze na zagranicznym booktubie, więc mam nadzieję, że mi się spodoba. Świetna okładka. Drugi tom Hyperiona, czyli Upadek Hyperiona. Hyperion pokazywałam Wam jakiś czas temu, cały czas oczywiście nie czytałam, w międzyczasie zdjęli mi audiobooka, więc już raczej chyba tej książki nie przesłucham, będę musiała ją przeczytać, ale mam bardzo mocny imperatyw, bardzo bym chciała. No i już kiedy pokazywałam pierwszy tom, to dużo osób mi pisało, że to tak naprawdę nie jest całość i właściwie ten upadek Hyperiona jest potrzebny, żeby przeczytać no właśnie historię Hyperiona. Tam oczywiście są jeszcze dalsze tomy, bo jest Endymion i upadek Endymiona też? Czy triumf? Czy jakiś triumf jeszcze był chyba. W każdym razie jest to druga część opowieści, która bardzo mnie interesuje, opowieści science fiction o takiej pielgrzymce, która zmierza na planetę Hyperion, gdzie jest jakaś taka wielka bestia, która może spełnić życzenie jednego z nich, ale całą resztę spotka śmierć. I jest to książka pisana z wielu perspektyw i taka wielogłosowa, a ja w ogóle bardzo takie historie lubię, więc mam nadzieję, że niedługo się zabiorę. Bardzo jakaś taka niepokojąca jest ta okładka. W każdym razie przestraszyłam się trochę, że ta książka może zniknąć, bo nie była już tak szeroko dostępna w różnych miejscach, a też w pewnym momencie było tak, że Hyperion był niedostępny, potem się znowu pojawił. Tak jest z tymi książkami w ogóle z Maga, że one co pewien czas po prostu znikają, czasem wracają, czasem nie wracają, wolałam nie ryzykować. I jak przy Simmonsie jesteśmy, to Drod albo Drut Dana Simmonsa to książka, którą z kolei dostałam na gwiazdkę. I to też jest taka porządna cegiełka, jak to u Simmonsa. Jest to opowieść o Dickensie i o jego ostatniej niedokończonej powieści, którą mam tutaj, czyli Tajemnicy Edwina Droda. I ja miałam taki pomysł, żeby najpierw przeczytać tę powieść Dickensa, a potem przeczytać powieść Simmonsa, ale czy ja to kiedyś zrobię w tej kolejności, to nie wiem. Jeżeli będę miała ochotę na Simmonsa, to po prostu będę go czytać, najwyżej sobie potem tego Dickensa doczytam. No i to jest też historia dosyć ciekawa, dlatego że Dickens zaczął tamtą książkę pisać po tym wypadku kolejowym, którym miał, przeżył katastrofę kolejową, to bardzo na niego wpłynęło. I tutaj to też jest jakiś taki ważny wątek. Jeżeli się nie mylę, w ogóle narratorem tej książki jest Wilkie Collins, czyli mój niespecjalnie ulubiony pisarz, ale to jest już kolejna książka, w której, tak, nazywam się Wilkie Collins, w której bohaterem, nie pamiętam czy narratorem, ale bohaterem jest Wilkie Collins, no bo też pragnienie Flanagana jest o Dickensie i Wilkiem Collinsie. Także jest to ta para, która się dość często pojawia. No jestem bardzo ciekawa, uwielbiam takie wiktoriańskie klimaty, uwielbiam powieści, które czerpią z tamtego okresu i w ogóle grozę powiązaną z klimatami wiktoriańskimi, więc mam nadzieję, że bardzo mi się ta książka spodoba. No i super, że jest dostępna, bo bardzo długo też nie można było jej dostać. Podejrzewam, że macie już dosyć fantastyki, więc będziemy robić takie delikatne przejście przez krainy baśni. Michael Cunningham, Dziki Łabędź jeden, <laughs> Dziki Łabędź i inne baśnie. To jest książka, którą dostałam od mojej przyjaciółki, bo rozmawiałyśmy kiedyś o baśniach w różnym takim wydaniu i w ogóle o nowych wersjach i gdzieś ta książka się pojawiła. Jest to właśnie jakaś, są to jakieś właśnie alternatywne wersje znanych baśni. Przepięknie wydana książka, bo ona ma ilustrację, bardzo niewielka. Spójrzcie, to jest świetne po prostu. Jestem naprawdę ciekawa. Michael Cunningham to jest autor Godzin, które czytałam i które nie podobały mi się jakoś nadzwyczajnie, ale dlatego, że dużo bardziej podobał mi się film. Natomiast y, lubię y, właśnie różne nowe wersje baśni i trochę brakuje mi takich książek, które by podchodziły do nich w sposób może nieco bardziej wymagający, nie robiąc z tego po prostu historii romansowych, jak często się teraz zdarza. Także jestem naprawdę ciekawa, ale ja, na ile to będzie blisko oryginału, na ile to będą inne wersje tych baśni po prostu spisane przez Cunninghama, a na ile to będą po prostu opowiadania no, alternatywne zupełnie, oparte tylko na tych baśniach, to nie wiem. Jak przeczytam, to wam powiem. Steinbeck i Ulica Nadbrzeżna oraz Cudowny Czwartek. Jak rozumiem, to są dwie książki, które są zebrane w tym tomie, w tym nowym wydaniu. Ja mam Steinbecka wydanego w cały świat, bo mam kilka różnych wydań. Najbardziej podobają mi się te stare tego typu, miękkie, takie w sepi i niestety nie udało mi się zebrać wtedy całej um, serii, bo też nie wiedziałam, że będzie mi się Steinbeck tak bardzo podobał, jak mi się podoba, więc mam inne wydanie też miękkie, Gron Gniewu. Mam Podróże z Shirleyem, zupełnie w ogóle stare wydanie, bardzo śmieszne, bardzo brzydkie. Teraz właśnie czytam Na wschód od Edenu, więc na fali tego stwierdziłam, że chciałabym dozbierać sobie te rzeczy, których mi brakuje. Tortilla Flat mam w ogóle wydanie, które zostawiła mi kiedyś Asia i to jest wydanie z Gazety Wyborczej, z Noblistów. Także tak jak mówię, w cały świat. I muszę przyznać, że ja nie jestem wielką fanką tych nowych wydań, to znaczy okładki są naprawdę ładne.
bo mają tutaj w tle zawsze jakiś taki ładny obrazek, w tym wypadku jest to kotek, więc w ogóle super, ale te książki są bardzo ciężkie i mają straszliwie biały papier. Ja nie lubię takiego białego papieru, bo mam wrażenie, że aż oczy bolą. W dodatku nie wiem, o co chodzi, ale tutaj prawie nie ma marginesów i nie podoba mi się to, jak wygląda tekst w tych książkach. A jeszcze, tak jak mówię, ważą swoje. To są takie wydania, za którymi ja nie przepadam, więc absolutnie nie mam zamiaru kompletować sobie Steinbecka od nowa właśnie w tych nowych wydaniach. Po prostu będę miała każdą inną, nie mam z tym żadnego problemu, a chciałabym mieć wszystkie jego książki na półce, no bo jak na razie jestem bardzo zadowolona z tego, co czytam i bardzo mi się podobało to, co czytałam. Z wyjątkiem Tortilli Flat, od której się odbiłam, ale kiedyś wrócę i spróbuję jeszcze raz, może to nie był dobry moment. No ale bardzo chcę Steinbecka czytać. Podobno Ulica Nadbrzeżna, Nadbrzeżna jest świetna i ponoć jest to właśnie taka opowieść o małym portowym miasteczku. Także nic nie może mnie bardziej zachęcić niż takie hasło. A teraz z kolei seria wydawnicza, którą zbieram, <laughs> czyli kolejny Nabokow, Prawdziwe życie Sebastiana Knighta. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, dlatego że zbieram te wydania, żeby mieć całego tego Nabokowa na półce i miałam, nie wiem, czy pamiętacie taki pomysł, że jak będzie wychodzić kolejna książka, to ja będę tę książkę czytać. No więc już jestem jedną w plecy, dlatego że nie czytałam jeszcze poprzedniej książki z tego wydania, czyli Zaproszenie na egzekucję. No i co mogę powiedzieć? No nie czytałam, za szybko wydają, niestety. Albo stety, jeżeli ktoś chce uzbierać. Bardzo mi się podobają te wydania, te takie dziurawe. I mogę wam powiedzieć, że w ogóle W A B będzie w trochę podobnej stylistyce, tylko no już, już bez tych dziur tutaj wydawać Jelinek w tym roku i też bardzo kusi mnie ta seria. Zwłaszcza że one są niewielkie, są lekkie, są wydaniami miękkimi ze skrzydełkami, a ja w ogóle lubię miękkie oprawy. No ale mam nadzieję, że też będę to czytać na bieżąco, zwłaszcza że to nie są takie bardzo długie, długie książki. Przekład Michała Kłobukowskiego, więc wspaniale. Książka, którą dostałam od wydawnictwa poznańskiego jako taką niespodziankę, Manifest Bernardine Evaristo. Jak może pamiętacie, Dziewczyna, kobieta inna była jedną z moich ulubionych książek zeszłego roku, jeśli się nie mylę. W każdym razie niesamowicie podobała mi się powieść Evaristo. A to są jej zapiski i takie przemyślenia i mówię, muszę przyznać, że jak bardzo jestem podekscytowana i nie mogę się doczekać tej kolejnej powieści Evaristo, Mężczyzna w kapeluszu? Coś z kapeluszem. W każdym razie z kapeluszem na okładce była ta wersja zagraniczna. Tak nie do końca mam ochotę czytać ten manifest, bo no... Czy potrzebuję czytać takie osobiste zapiski autorki, której znam na razie jedną książkę, a mam w ogóle naklejki w środku.
A, swoje bitwy toczę za pośrednictwem słów. Nauczyłam się nosić swój status outsider, outsiderki z dumą. Pisarstwo stało się moim własnym pokojem. Pisarstwo stało się moim domem na stałe. Rozumiem, że tu jest nawiązanie do Virginii Woolf. No i szczerze mówiąc, te fragmenty, które tutaj widzę, nie brzmią jakoś nadzwyczajnie. I wiecie, jak to jest? To jest trochę taka sytuacja, jak ktoś wydaje swoje wspomnienia, a ma dwadzieścia pięć lat. I właściwie nie ma co wspominać. I mam takie trochę poczucie, że być może to jest jednak trochę za wcześnie na wydawanie książki o pisaniu przez autorkę dwóch powieści, jeżeli się nie mylę. I oczywiście nie mówię, że ta książka jest zła, bo jej nie czytałam. Ma w ogóle ma szalenie ciekawą okładkę, taką bardzo matową, jakby trochę aż, aż lepką taką, bardzo, bardzo ciekawe. No i przełożyła tę książkę Kaja Gucio, którą jeżeli kiedyś to zobaczy, to pozdrawiam, bo znamy się z Kają Gucio z dawnych czasów. I to być może mnie zachęca najbardziej, że <laughs> przeczytałabym tę książkę z tego powodu. Nie mówię nie, może kiedy przeczytam nową powieść Evaristo, jeżeli będzie mi się bardzo podobała, to pewnie po tę książkę sięgnę, ale nie jest to taki mój pierwszy wybór. Byłam trochę zawiedziona właśnie, że następną książką wydaną przez wydawnictwo poznańskie nie będzie kolejna powieść. I znowu książka niespodzianka, tym razem od Państwowego Instytutu Wydawniczego. W ogóle pięknie wydana książka. Porządne papiery arcyksięcia Wilhelma autorstwa Natalki Śniadanko. Uważam, że jeżeli ktoś nazywa się Natalka Śniadanko, to koniecznie powinien coś wydawać i w ogóle używać tego zdrobnienia imienia, bo to brzmi super. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, chociaż czytałam ten y, opis. Jest to książka, która rozgrywa się pomiędzy tysiąc osiemset czterdziestym ósmym a dwa tysiące ósmym rokiem, więc obejmuje sto sześćdziesiąt lat i ogniskuje się wokół postaci arcyksięża, arcyksięcia Wilhelma, jednego z najbardziej ekstrawaganckich przedstawicieli cesarskiej rodziny Habsburgów. I cóż ja tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Historical fiction. I jest ukazywana też częściowo z perspektywy kobiety. I jak rozumiem, pani Natalka Śniadanko jest pisarką ukraińską. Przełożył tę książkę Bogdan Zadura. Niewiele jestem w stanie na ten temat powiedzieć. Nie była to na pewno lektura, którą planowałam i pewnie sama nie zwróciłabym jakoś uwagi na tę książkę, ale nie jest to też coś, co tak jakoś odkładam, myśląc, że nigdy po to nie sięgnę, bo też słyszałam dosyć dobre opinie i myślę, że dlaczego nie? Może przeczytam pewnie nie w pierwszej kolejności, ale może kiedyś będę miała ochotę, wpadnie mi w ręce. Jakieś było spotkanie chyba wokół tej książki, ale w księgarni do dzieła, jeżeli się nie mylę, ale no już nie zdążyłam się do niego przygotować, więc no może kiedyś jakiś klub książki coś mnie skłoni do tego. Nie wiem, dajcie znać koniecznie, jeżeli czytaliście tę książkę, to to jest kolejna taka pozycja, co do której przydałoby mi się jakieś polecenie bądź odradzenie. I jak już jesteśmy przy książkach, które dostałam i no nie były takim moim pierwszym wyborem, to mamy tutaj Tomasza Stawiszyńskiego, Reguły na czas chaosu i na pewno z tym autorem było spotkanie w księgarni do dzieła i też było ono w ogóle jakieś takie bardzo popularne i cieszyło się um, dużym zainteresowaniem. Jest to, jeśli się nie mylę, współczesna książka filozoficzna. I ja z współczesną filozofią ostatni raz miałam do czynienia na, na studiach i to były chyba książki Jolanty Brach-Czainy, które zresztą bardzo mi się podobały, natomiast w ogóle nie sięgałam po tego typu pozycje. Muszę przyznać, że ja nie jestem wielką fanką pozycji takich bardzo filozoficznych. Natomiast ta książka cieszy się dużą popularnością. Bardzo podoba mi się tytuł Reguły na czas chaosu. Jak odnaleźć równowagę w czasach, gdy stabilność stała się towarem deficytowym. I jeżeli mm, rozumiem, to nie jest coś takiego poradnikowo lifehackowego, tylko właśnie bardziej filozoficznego. I na początku miałam takie wątpliwości, ale potem przejrzałam sobie to i stwierdziłam, że a może dlaczego nie, może właśnie powinnam przeczytać. Ta książka ma bardzo dużo w ogóle światła na stronie, więc to nie jest jakoś bardzo dużo czytania. No nie wiem, też będę wdzięczna za jakieś polecajki, bo mam wrażenie, że to jest książka bardzo nie w moim stylu, ale być może, być może powinnam ją przeczytać, może mogłaby się stać w jakiś sposób dla mnie ważna. To, co mnie pociąga, to właśnie to, że tego typu książek nie czytałam od bardzo, bardzo dawna i może to byłby dobry pomysł, żeby spróbować. No i umówmy się, że wydanie jest absolutnie przepiękne. Jeszcze jeden taki niespodziankowy prezent wygrzebałam. Elif Shafak, Wyspa Zaginionych Drzew. Dostałam tę książkę od wydawnictwa poznańskiego w takiej ogólnie niespodziankowej paczce, z której jak na razie przeczytałam Miasto w chmurach, które bardzo mi się podobało, więc w sumie czasami takie niespodzianki mogą nas otworzyć na coś nowego. Jeżeli chodzi o Elif Shafak, to jej poprzednia powieść, ona nie jest w ogóle poprzednia, ale ta, którą poprzednio czytałam, czyli tam tych jedenaście minut, ileś tam sekund na tym dziwnym świecie, nie zachwyciła mnie specjalnie i miałam wtedy takie poczucie, że może nie jest mi do końca po drodze, po drodze z Elif Shafak. Natomiast Wyspa Zaginionych Drzew atakuje mnie zewsząd i jest mi bardzo polecana i cały czas słyszę, że to jest świetna książka, że warto po nią sięgnąć. Jest to mm, jakaś taka opowieść yy, o poszukiwaniu chyba własnych korzeni, jeżeli się nie mylę, yy, i powrotu do historii, która działa się na Cyprze. No i nie ukrywam, jeżeli chodzi o te wydania Elif Shafak, to są to chyba jedne z najpiękniej wydawanych książek obecnie. One są absolutnie wspaniałe, jeżeli chodzi o projekt tych okładek.
I to, że nie jestem przekonana do tej książki, niech podkreśli fakt, że ja już nie mam na półce tej poprzedniej powieści, mimo że ona też była tak pięknie wydana. I to piękne wydanie nie było zastąpi- mi w stanie zastąpić tego, że ta powieść po prostu no, nie spełniła jakoś nadzwyczajnie moich oczekiwań, ale równocześnie czytało mi się ją dosyć dobrze, więc yy, mam ochotę przeczytać tę książkę i to nawet nie w jakimś bardzo odległym czasie, yy, bo tych poleceń jest dosyć dużo, więc bardzo dziękuję za taki prezent i mam nadzieję, że ta książka przekona mnie do Elif Shafak i do sięgania po jakiejś innej pozycji, bo jak na razie nie jestem jakoś bardzo zachęcona. Nigdy, nigdy, nigdy. Linn Strömsborg, jeżeli się nie mylę, norweska książka albo szwedzka, zaraz sprawdzę. Norweska. No, jest to książka, która też pojawiła się w bardzo wielu zestawieniach jako najlepsza książka tego roku. Jakimś cudem, ja jej nie czytałam wcześniej, jest to temat, który mnie bardzo interesuje, czyli temat um, świadomej bezdzietności i bezdzietności z wyboru. No i na pewno tematycznie ta książka przypadnie mi do gustu, co do tego nie mam wątpliwości, natomiast też dostałam kilka takich um, sygnałów, a przede wszystkim jeden od Oli z Bookstobą, że to nie jest dobra książka jako książka. To znaczy, że temat jest ważny i wszyscy skupiają się na tym, że ona jest ważna, trochę pomijając to, czy ona jest dobra po prostu jako literatura. Ja nie wiem, ale chętnie sprawdzę i mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o stos książek, które na mnie czekają, to ta jest bardzo wysoko, zwłaszcza że nie jest jakaś bardzo długa, więc myślę, że w najbliższym czasie będę ją czytać, jak tylko skończę tego Steinbecka, którego no jeszcze trochę będę czytać na pewno, bo to na wschód od Edenu. Ale jestem bardzo ciekawa, jak ja odbiorę tę książkę. Natomiast kiedy usłyszałam, o czym jest, to wiedziałam, że na pewno znajdzie się na mojej półce. I słuchajcie, chyba prawie, że dotarliśmy. Jeszcze dwie pozycje tego samego autora, Przekleństwa Niewinności i Middlesex Jeffreya Eugenidesa, chyba tak się czyta greckie nazwisko tego amerykańskiego autora. I ja nie czytałam jeszcze nic um, Eugenidesa, ale oglądałam film Przekleństwa Niewinności wieki temu i nie byłoby to coś, co mnie może jakoś bardzo pociągało, chociaż wtedy film mi się podobał, jakoś trafił na dobry moment. Natomiast absolutnie chyba wszyscy polecają sięgać po Eugenidesa i słyszałam same pozytywne opinie na temat tych książek. Bardzo podobają mi się te wydania. Middlesex już był tak wydawany wcześniej i ma przepiękną okładkę, ale teraz właśnie Przekleństwa Niewinności pasują do tego wydania prawie że, bo tutaj mamy oprawę zintegrowaną którą w ogóle uwielbiam, jeżeli chodzi o oprawę. Oprawa zintegrowana jest absolutnie super, taka giętka. A tutaj mamy zwykłą oprawę ze skrzydełkami. I mimo tego, że te książki zostały właśnie, tak jak mówię, dopasowane wyglądem, no to na przykład grzbiety już od siebie odstają. To nie jest jakiś wielki dla mnie problem. Ja w ogóle lubię wydania miękkie i wydania właśnie zintegrowane. I cieszę się, że ta książka jest w takim właśnie ładnym, yy, ładnym wydaniu, bo to jest chyba jak na razie najładniejsze wydanie, które było dostępne, co nie zmienia faktu, że no już kurczę, można było to jakoś spasować, żeby chociaż wysokością te książki do siebie pasowała. Tutaj jest taki ząb. No ale trudno. Nie po to je kupowałam, żeby ładnie wyglądały na półce, tylko dlatego, że podobno są świetne. Muszę przyznać, że bardziej mnie ciągnie Middlesex. No ale pewnie po Przekleństwa Niewinności łatwiej mi będzie sięgnąć, bo będą krótsze. Nie wiem dlaczego jakoś tak mi się kojarzą te książki, że dobrze byłoby je czytać latem. Te Przekleństwa Niewinności były jakieś takie duszne i lekkie, letnie, jeżeli chodzi o film, więc może właśnie to jest dobry pomysł na letnią lekturę. No i słuchajcie, to wszystko, przynajmniej to, co znalazłam. Jest to oczywiście druga część tego filmu, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniej, to zapraszam. Jak zwykle zachęcam Was do tego, żeby komentować, dawać mi znać, ym, które książki warto przeczytać Waszym zdaniem. Możecie mi też dawać znać, których książek nie warto czytać, ale to jest zawsze trochę smutne, no tak jak na przykład właśnie z tym ym, nigdy, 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 bo to trochę zniechęca, ale ja zawsze czytam wasze komentarze. Nie zawsze mogę i mam czas na nie odpisywać, ale czytam zawsze. Więc chętnie przyjmę różnego rodzaju porady czytelnicze. No i zachęcam Was do obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!